Ja i ja, rozczochrany łeb. Moja krew jak wino, moje ciało jest jak chleb. Ja i ja, rozczochrana banda. Duchowa rewolucja, nie babilońska propaganda. Ja i ja, rozczochrany łeb.
Komputer pokładowy. Po wylądowaniu udaj się do kompleksu badawczego. Wylądujemy za dwie godziny.
Dobre.
Kuźwa mi się, ja tu nagrywam! Pewnego dnia, gdy siedziałem w swojej kajucie... Fuck, fail. Po wylądowaniu udaj się do kompleksu badawczego. Wylądujemy za dwie godziny. No dobrze, nie pozostaje mi chyba nic innego niż...
No, wysłałem.
Aaaa, fuck!
Niż wyjście.
Michał, dzięki! Cholera, idę już szmat czasu. Nóg nie czuję. Jest coś, mam nadzieję, że dotarłem. Cholera, to ten... Zauważył mnie. To ten mutant. Próbuję go zastrzelić. Uda mi się. Muszę celować w głowę. Nie trafiłem. Udało się. Całe szczęście. Mam nadzieję, że więcej nie spotkam. Baza numer dwa. Chyba powinno być cztery. Cholera, muszę jeszcze raz nagrać.